Witam panów. Bardzo nam miło, że chcecie nas właśnie nagrać. Jesteśmy zespołem od 1998 roku. Powstaliśmy niespodziewanie. Byliśmy jako koło gospodyń wiejskich. Zostaliśmy zaproszeni na konkurs wypieku ciast okolicznościowych i chleba do Krotoszyc. Więc napiekliśmy wszystkiego, co tylko mieliśmy na myśli. Pojechaliśmy na ten występ i było tam bardzo dużo zespołów. Co prawda byliśmy zaskoczeni, myśleliśmy, że nic nie wygramy, a jednak wybraliśmy pierwsze miejsce na 100 uczestników. Zdobyliśmy srebrną blachę. No i wracając, śpiewaliśmy po drodze. Kierowca powiedział do nas: wy tak pięknie śpiewacie, dlaczego nie macie zespołu? Było to 5 maja. Przyjechaliśmy w 98 roku, przyjechaliśmy do Tomaszowa, weszliśmy do sali i ja mówię tak: za tydzień będzie zebranie i zapraszam wszystkich, ponieważ byłam przewodniczącą koła gospodyń wtedy jeszcze. Zapraszam wszystkich na zebranie. Będziemy podsumować właśnie wyniki tego konkursu. Więc wszystkie panie przyszły na zebranie. No, była przede wszystkim mowa o konkursie, o tym, jak to było, jacy szczęśliwi jesteśmy, jak wszystko, jak to się działo. Na koniec powiedziałam tak: słuchajcie dziewczyny, zakładam zespół. Kto chce, niech zostanie na próbie, a kto nie chce, niech idzie do domu. Więc zostały dziewczyny, zostało nas 15 osób, same dziewczyny oczywiście, chłopców jeszcze nie było wtedy. No i pośpiewałyśmy tam, tak sobie na luzie pośpiewałyśmy piosenki, któreśmy umiały, no ale problem, nie mamy kogoś, żeby nam przygrywał. No i pytam się, słuchajcie, nie wiecie, kto tu gdzieś w pobliżu gra na akordeonie czy na czymś tam? A no jest taka, na osiedlu jest pan Dolecki, gra na akordeonie od lat już. No więc na drugi dzień rowerek i na osiedle. Przyjeżdżam do pana Doleckiego. Pana Doleckiego nie było w domu, była tylko żona, tutaj ta Marysia, która nadal jest z nami w zespole. No i opowiedziałam jej, że zakładam zespół, że poszukuję akordeonisty, żeby grał. No odpowiedziała, że nie wie, no nie wie, czy się zgodzi. Więc ja powiedziałam, że jeżeli się zgodzi, to zapraszam we wtorek na godzinę 18 do świetlicy, do Domu Kultury i zobaczymy, jak to wyjdzie. No i przyszli oboje. Przyszli oboje.
Śpiewaliśmy, szło nam coraz lepiej, byliśmy najpierw zapraszani w okolicznych tutaj wsiach, w gminach, ale zespół właściwie powstał 30 maja, bo w 98 roku, 30 maja, było tutaj spotkanie, przegląd zespołów folklorystycznych. I my jako zespół, który jeszcze nie istniał, napisali na afiszu, że będą zespoły T, T, T z okolicznych tutaj miejscowości i między innymi będzie Niespodzianka. Ale nikt nie wiedział, co to jest ta niespodzianka. Więc <laughs> już wszyscy, było 6 zespołów czy 7, odśpiewali te swoje piosenki, które miały odśpiewać, ten repertuar. No i wtedy zaproszono nas na scenę jako nowy zespół, powstający zespół, było to 30 maja. Dosłownie po 3 tygodniach prób zaśpiewałyśmy co prawda tylko 4 piosenki, ale bardzo fajnie, bardzo dostaliśmy wielkie brawa, no i był chrzest, więc trzeba było ochrzcić. No to jak tam ochrzcimy, jak? No pytają się jak, no. No mówimy, a niespodzianka, no była na afiszu niespodzianka, więc zostałyśmy zespołem Niespodzianka. Później niektóre panie odeszły, śpiewały 5 lat, po 5 latach odeszły. No, z różnych względów, nie będę w to wnikać, bo każdy ma swoje ja i odeszły. Przyszedł pan Dolecki, grał, no i stało się nieszczęście, przykro o tym mówić, no ale no po prostu odszedł, zachorował, no i zmarł. Musieliśmy szukać szybko kogoś innego, bo zbliżało się dziesięciolecie zespołu. Więc przyszła z Raciborowic pani Ewa Syj.